Siema widzowie, z tej strony Babliks. Wczoraj poznaliśmy wszystkie drużyny, które będą na Euro, a dzisiaj to nagrywam w dzień po tych eliminacjach. To właśnie dziś przedstawię wam najlepszych zawodników, którzy na pewno nie pojadą na Mundial, lecz na Euro. Jeśli najprawdopodobniej ta lista będzie dłuższa, ta lista jedenastka będzie się zmienić, bo przez powołania, ale na dzień dzisiejszy tak najprawdopodobniej tak, to, ale na dzień dzisiejszy prawie na pewno ci piłkarze nie pojadą na Mundial. Przez po prostu zakończenie kariery reprezentacyjnej lub znaczy lub przez nadzwyczajny w świecie brak zakwalifikowania się przez drużynę. Ok, zaczynamy i na bramce wylądował oczywiście Jan Oblak. Jeden z najlepszych bramkarzy na świecie. Niestety wylądował w tak w, w słabej reprezentacji, która po prostu nie miała zbyt wielkich szans, by pojechać na Euro. A szkoda. Bo gdyby była taka Jugosławia, to najprawdopodobniej by mógłby zostać jeden z najlepszych bramkarzy Euro. Teraz mamy Gerarda Piqué. Pierwszy piłkarz, który zakończył swoją karierę reprezentacyjną. Znaczy, mi się wydaje, że po prostu to jest jakiś tam klik na Katalonię, ale nie wiem, jak to będzie. Ale i tak, ale i tak będzie go brakować na Euro. Obok niego Jerome Boateng. Kolejny piłkarz, który, który, który nadzwyczajnie świeci, który został wyrzucony z kadry Niemiec po ostatnim mundialu. No nie wiem, nie wiadomo do końca dlaczego, ale Joachim Löw z tego co wiadomo go powołuje, ale się powołuje, to dajcie mi znać w komentarzach, może się pomyliłem. Ostatnią kartą jest, jest Łukasz Piszczek. Nie, niektórzy by tu go nie dali, ale ja tu go dałem z tego powodu, bo, bo to Polak rodak. I z racji na to, że nie miałem, miałem problem z ułożeniem tej jedenastki, uznałem, że, że tu dam Piszczka, po patriotyzm. Pomoc, pierwszym pomocnikiem został Miralem Pjanić. Piłkarz, były piłkarz Juventusa, teraz piłkarz F C Barcelony. To było wielkie zdziwienie, że on nie pojedzie do Mundialu. Czekajcie, tu sobie zamienię. O tak, żeby było ładniejsze zgranie.
Byli głównym fawory- kandydatem do, do pojechania z, a zmierzenia się z Polską, ale ostatecznie przegra, ale ostatecznie przegrali z Irlandią Północną po karnych, przez co nie zobaczymy go na mundialu. Kolejnym piłkarzem jest, jest obecny piłkarz Bayernu Monachium Thomas Müller. Jego przypadek jest taki sam jak Boatenga, że mocno zostali wyrzuceni z kadry po nieudanych mistrzostwach świata w Rosji. Na pewno będzie brakować Müllera. Teraz czas na Milinković-Savicia. Jednego z najlepszych Serbów obecnego pokolenia. Niestety, niestety sensacyjnie Serbia przegrała Szkocją, przez co plejada gwiazd z, z Saviciem na czele nie pojedzie na tak prestiżowy turniej. Teraz wylądowała tu gwiazda Real Madryt, znaczy tu wylądował piłkarz Realu Madryt, Milik, znaczy Martin Odegaard. Norwegia Norwegia nie zaskoczyła negatywnie, bo stawiałem, że oni są jednym z największych kandydatów kandydatów i moim zdaniem byłaby czarnym koniem tych rozgrywek. Ale jak się okazuje teraz, niestety ta ekipa z właśnie, właśnie z Norwegia nie pojedzie na mundial kosztem Serbii, która i tak już, już odpadła, bo, bo tu, gdyby Serbia przeszła dalej, to by przecież by nie byłoby tu Milinković-Savicia. Czas, czas na strikerów. A nagrywa się to. Tu wygląda teraz Jamie Vardy. Ktoś, kto może jeszcze pojechać na mundial, znaczy na Euro, bo bo jeśli dobrze kojarzę, to zakończył karierę, ale jeśli reprezentacyjną, ale jeśli będzie potrzeba powołania, to, to on przyjdzie do, to on, przy, to on przyjdzie do kadry. A jak to dokładnie będzie, nie wiemy. Najprawdopodobniej on nie pojedzie do mundial, choć może znaczy na Euro. Choć może się wszystko zdarzyć. Teraz on. Zlat, to nie Zlatan jedzie na Euro, tylko Zlatan nie jedzie na I, tylko, tylko Euro nie jedzie na Ibrę. Tam go, bo ostatnio było, było głośno o tym, że, że on ma przyjechać na Euro, ale ostatecznie okazało się to zwykłą plotką. A szkoda, bo takiego Zlatana w meczu z Lewandowskim, no byłoby genialnie zobaczyć. Naszą jedenastkę domyka Erling Haaland.
Tak samo jak z Odegaardem, reprezent, reprezentacja Norwegii mnie zaskoczyła, że nie pojechała na mundial. Moim zdaniem nawet mogliby pokonać taką Chorwację, a tak to oni ma, a tak to oni zostaną w domu i nie pojedą na, mun- na euro. Więc tak się prezentuje ta jedenastka. Co wy, co wy, co wy o niej sądzicie? Moim zdaniem byłaby jedną, byłaby na, to jest naprawdę silna jedenastka, która mogłaby powalczyć nawet o, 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 o półfinał, ale jedyne mundial, ale jedyne euro, jakie mogą zagrać, to ten w PESie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Adios.